Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat niesamowitego wieżowca, który w przyszłości miał powstać w Warszawie. Stolica mogła wzbogacić się o 282-metrowy wieżowiec, który stałby się jednym z najwyższych drapaczy chmur w Unii Europejskiej. Wieżowiec nosił roboczą nazwę Chmielna Tower lub Kulczyk Tower, ponieważ jak można się domyślić, głównym inwestorem był znany polski już nieżyjący miliarder. Jednak budowę wieżowca zablokowała Polska Agencja Żeglugi Powietrznej. Warto się zastanowić, czy jest szansa na powrót do projektu i czy nie pomoże w tym budowa CPK. O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu tvn24.pl pod tytułem Chmielna wystrzeli do 300 metrów, autor artykułu nie podpisał się, oraz artykuł na portalu warszawanaszemiasto.pl pod tytułem Kulczyk Tower to miał być najwyższy wieżowiec w Polsce. Budowę zablokowali lotnicy. Autorstwa pana Piotra Wróblewskiego. Początki planów budowy wieżowca sięgają 2007 roku. Na tamten czas Kulczyk Tower miał być najwyższym budynkiem w Polsce. Jak informuje portal warszawanaszemiasto.pl, wysoki, że Polska Agencja Żeglugi Powietrznej obawiała się, że będzie zawadzał samolotom lądującym na lotnisku Chopina. Konieczne były uzgodnienia, które ciągnęły się latami. W tym przypadku, przynajmniej na początku, pieniądze nie grały roli. Jak dalej informuje portal warszawanaszemiasto.pl, Kulczyk Tower, jak niektórzy nazywali planowany wieżowiec, miał powstać na rogu ulicy Chmielnej i ulicy Miedzianej. W środku na 67 piętrach powstać miał hotel, apartamenty i biura. Dokładny adres inwestycji to ulica Chmielna 89. W 2007 roku gruchnęła informacja, że najbogatszy Polak chce wybudować drapacz chmur w centrum Warszawy. Na inwestycje chciano przeznaczyć nawet miliard złotych. Jak informuje źródło, powołano spółkę celową Chmielna Development. Zatrudniono pracownię MWH Architekci i rozpoczęły się szybkie prace. Pierwsze informacje w sprawie budowy wieżowca były optymistyczne. Mówiono nawet, że miasto Warszawa pozytywnie przyjęło koncepcję. Pokazywano również plany. A jak wyglądały te plany? Jak informuje portal warszawanaszemiasto.pl, szklana wieża z elewacją złożoną z trójkątów. Nieco przypominała słynny Bank of China Tower w Hongkongu. Bryła zdecydowanie lepiej prezentowała się od strony Alei Jerozolimskich i ulicy Towarowej. Miała zostać zakończona ostrą iglicą.
Wieżowiec miał osiągnąć wysokość 282 metrów, a początkowe plany mówiły o tym, że wieżowiec miał zostać wybudowany w 2 lata. Tutaj należy wspomnieć, że w 2007 roku, kiedy to sięgają początki planów budowy wieżowca, do ratusza spłynęło wiele innych projektów budowlanych, a były to po Kulczyk Tower projekty Warsaw Spire, Złota 44, Drapacze chmur wokół Pałacu Kultury i Nauki czy Lilium Tower. A dlaczego wieżowiec Kulczyk Tower nie powstał? Głównie z powodu rozpoczęcia się kryzysu finansowego i problemów finansowych inwestora wieżowca. Jak informuje portal warszawanaszemiasto.pl, kryzys finansowy doprowadził do tego, że nagle, niemal z dnia na dzień, wszystko wstrzymano. Powodem był kryzys finansowy. Wielkie instytucje rakiem wycofywały się z umów. Nikt nie chciał postawić dużych pieniędzy na ciągle rozwijające się miasto. Kapitał szukał bezpiecznych przystani poza Warszawą. Sytuacja rynkowa doprowadziła także do wstrzymania prac nad Kulczyk Tower. Na papierze wszystko było już gotowe. Gorzej z realizacją i pieniędzmi, ponieważ międzynarodowe rynki finansowe chwilowo nie chciały pożyczać funduszy na tego typu realizację, a wieża w 90% miała być finansowana kredytem. Warto wspomnieć, że w tamtym okresie miasto musiało zlecić studium aeronautyczne dla rejonu Placu Zawiszy i Ronda Daszyńskiego, by sprawdzić, czy wysokie budynki nie zaszkodzą lotnisku. Ostatecznie ustalono, że w pobliżu ronda nie może być wyżej niż 290 metrów. Współautorem raportu była Polska Agencja Żeglugi Powietrznej. Dokument pomógł przy budowie Warsaw Spire, ale Kulczyk Tower zaszkodził. Lecz w tamtym okresie deweloper jeszcze o tym nie wiedział. Jak czytamy na portalu warszawanaszemiasto.pl, mamy problem natury pozwoleniowej. Ta strefa jest niestety włączona w tak zwaną strefę nalotów na lotnisko. W związku z tym wysokość tego budynku jest limitowana. Problem jest taki, że nie możemy uzyskać pozwolenia na budowanie wyższego niż chcieliśmy, mówił Jan Kulczyk w rozmowie z Property News. W 2009 roku koncepcja budowy wieżowca wróciła, lecz już w zmienionej formie. Wieżowiec już miał być znacznie niższy. Miał mieć 134 metry wysokości, czyli miał być ponad 2 razy niższy. Wieżowiec Kulczyk Tower nigdy nie powstał i zapewne już nigdy nie powstanie. Pomysłodawca wieżowca już nie żyje, a jego spadkobiercy nic nie mówią o powrocie do pomysłu. Jeszcze w 2012 roku w sieci pojawiały się nowe wizualizacje, w tym stołecznego biura APA Wojciechowski. Tego pomysłu też ostatecznie nie zrealizowano. Z kolei 2 lata później pracownia Epstein pokazała projekt biurowca piramidy.
Podobnego do tego, który ostatecznie stanął przy Chmielnej. Ale nie zbudowała go już spółka Kulczyka, a spółka Cavantia. Jan Kulczyk sprzedał działkę w 2016 roku. Biurowiec ostatecznie niespełna 80-metrowy otwarto w 2020 roku. Mimo to żal, że na razie nie słychać o powrocie pomysłu budowy tego wieżowca. Wizualizacje są naprawdę przepiękne i robią ogromne wrażenie. A szkoda, że wieża ta nie powstała. Być może warto byłoby wrócić do koncepcji budowy podobnego wieżowca na innej działce. Niektórzy upatrują szansy na powstanie wysokich wieżowców przy okazji budowy CPK i likwidacji lotniska na warszawskim Okęciu. Wtedy nie byłoby problemów, jeżeli chodzi o strefę lotów na lotnisko. Jednak wygląda na to, że brak pozwoleń na wysokie wieżowce to część polityki Warszawy, ponieważ w ostatnich latach mało wydaje się pozwoleń na zabudowę ponad 200-metrową. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Jednak wydaje się, że szanse na powstanie tego wieżowca są niewielkie. A wy co sądzicie o tym projekcie? Podobają wam się wizualizacje drapacza chmur? Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do obejrzenia materiału na temat wieżowca Centralna Park. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.